Voice.
Harmonia stanowi wsparcie i bazę dla wokalu.
And in the voice part, we have a system of notes called ragas.
Mamy w naszej muzyce system nut nazywany ragas. Ragas stanowi 7 nut.
Ragas are seven notes which are created by the atmosphere for the time and about the beauty.
Ragas jest rodzajem tonacji, skali tworzonej dla potrzeby nastroju utworu i zależy od pory dnia.
Every time when we change, for example, a raga, the mood is also changed, and the singer, every singer has his own level of voice.
Kiedy zmienia się ragas, zmienia się nastrój utworu. Każdy wokalista ma również określoną skalę.
So according to that, and also sometimes there is a singing, the basic note is this, but the start of the song, the song should be this.
Czasami bywa też tak, że nuta bazowa brzmi tak, a piosenka zaczyna się od tej nuty.
So this change also, and also depend on the voice of the singer.
To też wiele zmienia i dużo zależy tu od głosu wokalisty, gdyż może on być wyższy lub niższy, basowy.
Some people, they have the basic bass voice, some people they have the high pitch voice. So according to that, they change.
Najistotniejsze są trzy główne nuty zwane Fella Kala, Dukla Kala i Tesla Kala.
The main thing is this, we have a three, so the Pehla Kala, Dusra Kala and Tisra Kala is the main notes.
Nuty się nie zmieniają, zmienia się ragas.
And then after the notes, they don't change, the ragas, they change.
आयो जी आयो धोत प्यारो आयो जी, खोलो थारा मन रा किवाड़।